Anna Dąbrowska, Dom Maklerski DIF Broker. Witam serdecznie. Dzisiaj 3 lipca. Zapraszam na nasze dzisiejsze spotkanie, Klauzula. Prezentowany materiał nie stanowi rekomendacji. Każde inwestowanie związane jest z ryzykiem inwestycyjnym, dlatego zapraszam do zapoznania się z klauzulą. Dzisiaj ważna informacja dla bardziej aktywnych inwestorów. Może być tutaj pewne zaskoczenie. Jutro piątek i jest to 4 lipca, jest to wolne w Stanach, także giełdy będą zamknięte i dlatego już dzisiaj, dzień wcześniej, będzie publikacja danych na temat bezrobocia o 14:30 czasu polskiego, czyli jutro giełdy zamknięte, dzisiaj dane, także może to zaskoczyć osoby, które nie śledzą bardzo uważnie rynków, czyli jutro w Stanach Dzień Niepodległości, wielkie święto dla Amerykanów, natomiast dzisiaj możemy liczyć na większą zmienność. Przejrzyjmy ważniejsze wykresy, gdzie jesteśmy, czego można się spodziewać w najbliższym czasie. Zacznę od krypto, od Bitcoina. Bitcoin, tak jak zawsze ostatnio to podkreślam, rozczarowuje wielu. Nie tego się spodziewali inwestorzy w tym roku po objęciu tutaj prezydentury przez Trumpa, jeśli chodzi o Bitcoina, krypto. Także jest to duże rozczarowanie, ale w inwestycjach właśnie tak jest, wytrwają tylko najbardziej cierpliwi, więc tutaj nic nowego. Natomiast jeśli spojrzymy na Bitcoina, zobaczmy, gdzie jesteśmy. Niebieska linia 100 tysięcy dolarów, czyli ten poziom oporu został przełamany tutaj w tym roku, tak, mieliśmy przełamanie, później mamy konsolidację, ruch boczny. Natomiast to, co mamy w ostatnich tygodniach, jest ciekawe i jakby pozytywne. Czyli mamy tutaj taką formację, to się nazywa technicznie, z analizy technicznej, formację flagi, czyli widzimy tutaj chorągiewka, flaga i generalnie jest to formacja zapowiadająca kontynuację trendu, jeśli zostanie przełamana, a już w zasadzie jest przełamana. Czyli mamy tutaj tą konsolidację, ten ruch boczny, okay. Jest przełamanie, wyjście z tego poziomu. Jest teraz retest, to już dokładnie było wczoraj, czyli jakby póki co wygląda to naprawdę optymistycznie. W tym momencie Bitcoin 109 tysięcy dolarów. Bitcoin, jak wiadomo, jakby jest wiedzie prym wśród krypto, więc jeśli Bitcoin radzi sobie dobrze, to także będziemy mogli się spodziewać kontynuacji tego ruchu na pozostałe altcoiny. Zobaczmy, gdzie jest Ethereum.
Ethereum jest <laughs> daleko w lesie, jeśli chodzi o cały rynek, także ma z czego nadrabiać. Proszę zobaczyć, tutaj mamy szczyt 2021. Natomiast notowania Ethereum na wykresie dziennym można zamknąć w takiej formacji, gdzie widzimy jasno narysowane wsparcie i opór. Generalnie też w tym zakresie porusza się Ethereum. Daleko jeszcze Ethereum do pokonania poziomu oporu, natomiast jeśli to zrobi, teraz mamy odbicie od poziomu wsparcia i ten ruch do góry, także tutaj jeśli chodzi o taką projekcję, to jeśli zostanie pokonany poziom oporu, to oczywiście będziemy mogli liczyć na powrót do trendu wzrostowego. Czyli Ethereum ostatnio bardzo pozytywnie, mieliśmy wzrosty przez ostatnie miesiące. Jeśli Bitcoin będzie notował dalsze wzrosty, to Ethereum także może na to liczyć. I kolejnym altcoinem, który posiada bardzo dużą kapitalizację, to jest XRP. I tutaj na wykresie dziennym też mamy taką formację mniej więcej flagi, może nie idealnie narysowałam te wsparcie, ale ono jest, czyli widzimy tutaj linię wsparcia każdorazowo, gdzie notowania dochodziły do tego poziomu, mieliśmy odbicie i linię oporu i także tutaj jakby trzyma te wzrosty, czyli jeśli notowania tym razem zdołają wyjść zdecydowanie ponad ten poziom oporu, to też będziemy mogli liczyć na powrót do trendu wzrostowego. A poza tym XRP jest o tyle ciekawe, że przez 7 lat praktycznie jak trwał proces i on jeszcze jest niezakończony dla Ripple, emitenta XRP, to XRP jakby nie uczestniczyło w ostatniej hossie w krypto, czyli taki jest fakt. I mamy tutaj olbrzymią bazę jakby budowania XRP, czyli jest tutaj też mamy ten taki trójkąt. I kiedy to było w zeszłym roku, pod koniec zeszłego roku, bardzo dynamicznie XRP wyłamało się z tej formacji, którą XRP budowało przez tyle lat, więc w tym ostatnie miesiące to jest jakby korekta po tym ruchu, ale proszę zobaczyć, że ta korekta nie była głęboka. Ona jest bardzo długa w czasie, ale nie w cenie, także jeśli jakby tutaj te poziomy będą zachowane, to można liczyć na dalszy powrót do trendu wzrostowego. Jeśli analizuję krypto, to bardzo muszę to jakby przetrzeć dwa razy, że krypto jest to ogromne ryzyko, więc każdy inwestor powinien zobaczyć, jaki procent kapitału chce przeznaczyć na krypto, żeby w ogóle się za to zabrać. Jest to bardzo zmienne aktywo, bardzo ryzykowne, także to trzeba przestrzec.
Ok, jeśli chodzi o giełdę jako taką, szeroki rynek, to mamy nowy szczyt wszechczasów już ustanowiony absolutnie definitywnie. Mamy tutaj Nasdaq 100, akcje technologiczne, QQQ, wykres miesięczny, czyli ostatni miesiąc, czerwiec, zamknął nam się świecą mocną, wzrostową, definitywnie zamykającą się powyżej ostatnich szczytów wszechczasów, czyli ta korekta cała, te całe strachy z cłami są już przeszłością. Także było dużo strachu o cła, o geopolitykę, Trump nieprzewidywalny, wszystko jest już, to już w ogóle koniec. No ale tak bardzo często się kończy, że po prostu i tak rynek robi swoje i zrobił to tym razem. Także można powiedzieć tutaj, że niedźwiedzie mają problem. Mamy rynek byka, mamy hossę, czyli jakby wszystko na to wskazuje, że mamy kolejną odsłonę rynku akcji wzrostowego, w dużej mierze napędzanych sztuczną inteligencją, rozwojem tej bardzo przełomowej technologii. I co jest jakby jeszcze, co może wspierać dalsze wzrosty, już nie tylko te czynniki strachu, obaw, czyli co może wspierać wzrosty? Wiele czynników. Fed. Przewodniczący Fedu niedługo będzie zmieniony w 2026 na początek, nie pamiętam dokładnego miesiąca, ale to już nie jest aż tak dużo, czyli będziemy mogli liczyć na dalszy cykl obniżek stóp procentowych, a i teraz też przewodniczący Fedu, są duże naciski na niego, żeby Powell także obniżył stopy procentowe, bo już dane potwierdzają, że trzeba to zrobić. I to jest ważne. Poza tym bardzo dużo kapitału znajduje się niezainwestowane, czyli to cały rynek jest w bardzo dużej mierze, wielu inwestorów nie uczestniczy w tym, okay? Czyli jakby jest jeszcze amunicja z boku, tak? Czyli ponieważ są wysokie stopy procentowe, bardzo wielu inwestorów posiada aktywa w takich funduszach jak BIL i inne, czyli na rynek kasowy, czyli jest jakby wolna gotówka, która może dołączyć do rynku i jakby wspierać te dalsze wzrosty. I też Trump, jak obejmował fotel prezydenta, to mówiło się wiele, co może zrobić. Cła to był jeden czynnik, drugi to jest deregulacja, czyli to jest jakby przed nami. To jest kolejny jeszcze rzecz, co może wspierać wzrosty, to jest właśnie katalizator taki, jest to deregulacja rynku, co jest prorozwojowe.
Ok, czyli to wygląda szeroki rynek. Przejdźmy do poszczególnych akcji, które z Państwem tutaj analizuję. Nvidia, nowy szczyt wszechczasów, tutaj odnotowane, że ciągle wcześnie w budowaniu infrastruktury sztucznej inteligencji. CEO Nvidia prowadzi rozmowy z przedstawicielami krajów, aby budować suwerenną sztuczną inteligencję dla poszczególnych krajów. Czyli naprawdę projekty są bardzo, bardzo śmiałe. Nvidia jako przykład, jako ten pionier, ale generalnie cały sektor półprzewodników i sztucznej inteligencji. Tutaj jeśli spojrzymy na Nvidię, można się przestraszyć, że takie szczyty wszechczasów, jeśli weźmiemy sobie wykres logarytmiczny, to jeszcze bardziej, czyli proszę zobaczyć, jakie wzrosty są już za Nvidią i można myśleć, że czy to już za późno, tak, czyli tutaj od tego dołku ChatGPT został stworzony, co to mamy w procentach, 1100% to może onieśmielać, okay? Natomiast Nvidia jest spółką, której ten wzrost nie jest typu hype. Nvidia potwierdza to wynikami i możemy to prosto sprawdzić sobie chociażby Nvidia Price to Earnings, który aktualnie wynosi 49. Okay? Nie jest to wysoko. Średnia dla rynku, średnia dla indeksu S&P 500 to jest 25, czyli taka akcja technologiczna, jaka jest Nvidia, po takich wzrostach, że ma współczynnik cena do zysku na poziomie 49, w tym momencie na nowych szczytach wszechczasów, to naprawdę nie są duże liczby. Dla porównania tutaj kolejna spółka, która jest z pewnością <laughs> ma hype, co nie znaczy, że jest złą spółką, po prostu w tym momencie bardzo dużo oczekiwań jest pokładanych dla Palantir, który jeszcze Palantir nie zrealizował, jeszcze nie dostarczył, jeszcze nie ma do tego zysków, wyników. To jest jakby tylko oczekiwania, projekcja, wizja, ok? To jest jakby oczekiwania są wbudowane w cenie. I tutaj cena zysku jest na poziomie 570. Palantir to też jest firma związana bardzo ze sztuczną inteligencją, tylko w innym sektorze niż Nvidia, bo Nvidia to sprzęt, półprzewodniki, natomiast Palantir to jest oprogramowanie, to jest coś, co jest budowane na tych półprzewodnikach, software. Okay? Czyli jeśli chodzi o price to earning dla Nvidia, jest dość niski, mimo że Nvidia jest już po takich wzrostach.
Jeszcze Tesla. O, Tesla też jakby jest w centrum uwagi w mediach na pewno, z reguły nieprzychylnie. Natomiast też tutaj warte jest uwagi fakt, że dla Tesla nic się nie dzieje od 2021, czyli mamy ruch boczny. Tesla jest w czasie budowania nowego przełomowego produktu, jakim jest Robotaxi. W tym momencie już w Teksasie jest pilotażowe, taksówki działają, 35. Nie jest to dużo, bardzo, bardzo mało, ale jest to celowo, żeby po prostu testować, żeby to wszystko było tak bezpiecznie i powoli, ale efektywnie. Natomiast jeśli ten produkt się przyjmie, to skala tego może być olbrzymia, ponieważ zmienia to transport, jaki znamy. I też to jest sztuczna inteligencja w czystej formie, zastosowana już w produkcie, czyli jest to oprogramowanie wraz ze sprzętem także, ale głównie tutaj chodzi o oprogramowanie, które widzimy, jak może być zastosowane w prawdziwym życiu. Czyli jest tutaj jakby obietnica czegoś rewolucyjnego, innowacyjnego. Zobaczymy, jak to będzie rozegrane. Póki co mamy taki ruch boczny przez wiele lat. Jeśli chciałabym tutaj narysować coś z analizy technicznej, to widzimy linię trendu, który wspiera ostatnie wzrosty od dołka z 2003, czyli mamy tutaj 2023, mamy dołek kwiecień 2024 i aktualny dołek kwiecień 2025. Czyli tu jesteśmy. Z pewnością też inwestorzy, którzy decydują się na testy, muszą być uzbrojeni w cierpliwość. Proszę zobaczyć, 2021 nic się nie dzieje, to się nazywa cierpliwość. Natomiast też może być zmienność z powodu, jeśli będzie jakiś wypadek, media po prostu nie zostawią suchej nitki na Elonie Muskie i Tesli, także to też będzie odwzorowywać, będzie odzwierciedlone w cenie. Inne informacje spółki, które przykuwają uwagę inwestorów, to jest Circle. Mieliśmy niedawno wejście na giełdę właśnie firmy Circle. Firma zajmuje się, że tak powiem, może dość niezgrabnie, stablecoinami. Czyli jest to tutaj też innowacja z krypto, z blockchaina i mamy bardzo pozytywny debiut. Tutaj jeśli chodzi od debiutu do szczytu, mieliśmy bardzo szybko 300%. W tym momencie mamy niemałą korektę, czyli cały ten ruch wzrostowy został skorygowany niemało, bo aż 40%, czyli duża zmienność, ale wielu, wielu o tym mówi.
Nie to, żebym jakby rekomendowała, bo ja nic, co tutaj prezentuję, nie jest rekomendacją, natomiast warto się zainteresować, bo to jest też nowy sektor, to jest sektor stablecoinów. Trump, administracja Trumpa bardzo przychylnie wypowiada się o stablecoin. Są nowe regulacje, są w planie jeszcze większe regulacje dla stablecoinów. Wspiera to dolara, czyli też jest to innowacyjny program. Wbrew pozorom stablecoin wydaje się nudny, bo jakby jest to 1:1 do dolara, ale firma zarabia na odsetkach, oprocentowanie, czyli jest to model biznesowy całkiem, całkiem fajny. Co ciekawe, Circle, Coinbase, giełda kryptowalut amerykańska, także otrzymuje wpływy z Circle. Także tutaj Coinbase ostatnio, ruch wzrostowy na Coinbase gdzieś tam po części był wspierany przez Circle, czyli gdzieś to jest powiązane jedna firma z drugą. No i też robi szum w mediach Robinhood. Robinhood zyski tutaj ma bardzo duże przez ostatnie miesiące i ostatni wystrzał jest spowodowany nowością, który Robinhood ogłosił, iż będzie tokenizował akcje, czyli tutaj też ciekawość, tokenizował akcje i amerykańskie ETF-y dla europejskich inwestorów. Czyli to jest tutaj coś, co my w DIF Broker robimy lepiej, można powiedzieć, i mogę też chwileczkę powiedzieć dlaczego. Faktycznie w Europie jest problem z ETF-ami amerykańskimi. Inwestorzy nie mają dostępu po prostu do amerykańskich ETF-ów. Tutaj Robinhood wychodzi naprzeciw tym oczekiwaniom, czyli stwarza token i token już nie podlega pod wymagające regulacje i inwestorzy by mogli kupić takie ETF-y. Natomiast nie jest to ETF i to trzeba pamiętać, czyli wiążą się z tym zupełnie inne ryzyka, chociaż ryzyko kontrahenta, czyli wszystko jest na Robinhood. Jeśli Robinhood by miał problemy i by na przykład upadł, klient zostaje z niczym. Natomiast jeśli inwestuje się w ETF i broker upadnie, to inwestor jest właścicielem ETF-u, tak jak właścicielem akcji. Czyli są to zupełnie inne ryzyka. My w DIF Broker dajemy dostęp do wszystkich amerykańskich ETF-ów. Możemy, nas jakby tutaj te regulacje łagodnie obchodzą ze względu na naszą siedzibę, więc u nas jest coś, co nie ma nigdzie, także nie ma w Robinhood, mimo że ostatnio tak jest o tym głośno. Może nie w Polsce, ale na świecie tak, czyli Robinhood, ciekawa firma, bardzo agresywna, ogromne wzrosty i tutaj kieruje się po nowe też innowacyjne tereny, których jeszcze kiedyś nie było. Jedziemy dalej, metale szlachetne. Wykres miesięczny, platyna.
jak to się nazywa, God Candle, czyli tutaj boska, boska świeca z zeszłego miesiąca, za czerwiec. Mieliśmy konsolidację, taki też piękny trójkąt od 2021 został zdecydowanie przełamany i jesteśmy tutaj, także patrząc na analizę techniczną, jest to przełom, jest to początek czegoś nowego. Oczywiście ryzyko zmienności jest zawsze i wszędzie, natomiast to, jak to wygląda, widać gołym okiem, momentum jest zdecydowanie dla platyny. Ok, przejdźmy dalej. Srebro. Srebro PSLV, czyli srebro fizyczne. Ja tutaj chciałam porównać i tutaj też link dam poniżej. Przygotowałam materiał na temat inwestowania w złoto. Generalnie to się tyczy nie tylko złota, tylko metali szlachetnych, za pomocą albo ETF-u fizycznego, albo kopalni. Okay? Czyli tutaj wyniki, rezultaty zupełnie się rozjeżdżają i zapraszam do lektury bloga. Ja jeszcze nagram wideo na ten temat, bo warto poznać szczegóły. Trzeba wiedzieć, w co się inwestuje i znać właściwości, żeby inwestować świadomie. Jest to bardzo, bardzo, bardzo ważne. Czyli zobaczmy tutaj dla srebra. Fizyczne srebro od szczytu 2001 do teraz mamy zysk 10%, czyli nie jest dużo, mieliśmy olbrzymią korektę, dopiero z niej wychodzimy. Okay. Jeśli spojrzymy na górników, czyli co? Właśnie kopalnie, to ten ETF jeszcze nie pokonał szczytu wszechczasów. Czyli widzimy, że inwestowanie w kopalnie w tak długim okresie się mniej opłaciło niż fizyczne złoto. Natomiast jeśli chodzi o srebro, jeśli chodzi o złoto, różnice są jeszcze większe. Zobaczmy na fizyczne złoto. Od 2020 szczytu do teraz mamy zysk 59%, tutaj jesteśmy. Jeśli weźmiemy GDX, czyli kopalnię złota, to za ten sam okres do teraz nie mamy 59, tylko mamy ledwo 14, czyli zupełnie co innego. A jeśli zobaczymy GDXJ, to praktycznie nie mamy żadnego wzrostu, czyli różnice są przeogromne. Zapraszam do wpisu, aby poznać dlaczego inwestować świadomie, tak? Czyli trzeba znać, czym się charakteryzują kopalnie, żeby nie popełnić błędów, bo nie jest to tożsame niż inwestowanie w sam metal. Jest to zupełnie co innego, zupełnie inne zwierzę. Ma sobie wbudowaną dźwignię, a z dźwignią nie ma żartów. Działa dwie strony. W górę, jeśli jest silny wzrost, i w dół, jeśli tego wzrostu nie ma albo są spadki. Także zupełnie inny materiał.
Zupełnie inny instrument i sądzę, że wielu nie do końca zna ten instrument. Inwestuje w kopalnię, myśląc, że inwestuje w złoto, a wcale to tak nie jest. Czyli zapraszam tutaj do poznania głębiej tego tematu. Ok. Z mojej strony to wszystko. Mamy lato, miesiące letnie, ale nie można powiedzieć, że nic się nie dzieje. Mamy nowy szczyt wszechczasów dla giełdy. Bitcoin też ma nowy szczyt, znajduje się po prostu na szczytach i jakby wygląda na to, że ma apetyt iść wyżej. Metale bardzo, bardzo silnie, platyna prowadzi wzrosty, srebro, zobaczmy jeszcze tutaj na wykres złota. Złoto, które tutaj prezentowałam, to jest ten w takim jest teraz decydującym momencie, jeśli chodzi o średni termin, tak? Czy zostanie pokonana ta linia trendu wzrostowego, czy nie? Okay? To mamy podwójny szczyt, więc jest to taka newralgiczna sytuacja. Jeśli chodzi o srebro, to mamy tutaj pewien ruch wzrostowy w ostatnim czasie. Na poziomie szczytów z 2021, czyli to jest gdzieś okolice 49 dolarów. Jeśli srebro zdoła osiągnąć ten poziom, zbliżyć się do tego poziomu, to będziemy mieli olbrzymie zamieszanie dla srebra, bo będzie to kulminacja ruchu nawet nie z 21, 2011, tylko aż z 1980. Nie będę dzisiaj się do tego jakby zagłębiać, do tych aż tak daleko w czasie, ale jest fakt, prezentowałam to na ostatnim chyba nagraniu. Okej, dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że było dla Państwa gdzieś tam wartościowe, inspirujące. Tymczasem życzę Państwu udanego dnia i udanych inwestycji. Do usłyszenia. Pozdrawiam.